Dzień dobry, witamy Was w programie Dobrze się czyta. Z tej strony Barbara Kejling
Oraz Daria Kosmalska.
Dzisiaj przedstawię Państwu książki dla ludzi, którzy lubią mroczne opowieści. Pierwszą z nich jest Demonolodzy Ed i Lorraine Warren Geralda Brittle. Jeśli jesteście fanami horrorów i oglądaliście takie filmy jak Obecność czy Annabelle, Warrenowie nie są Wam obcy. Jeśli nie, to przedstawiam Państwu małżeństwo dość nietypowe. Lorraine jest medium, czyli widzi i słyszy to, czego zwykli ludzie nie są w stanie wychwycić. Natomiast Ed już od najmłodszych lat doświadczał zjawisk paranormalnych, nawet we własnym domu. Razem przebadali tysiące niewyjaśnionych spraw. Książka nie wywołuje dreszczy. Nie ma tutaj elementu zaskoczenia czy tajemnicy. Autor, pisząc ją, nie miał w ogóle takiego zamysłu. Książka ta e, to próba usystematyzowania dorobku Warrenów, uchwycenia ich światopoglądu oraz celów ich misji. Twórca książki próbuje uświadomić czytelnikom konsekwencje płynące z mrocznych praktyk. Małżeństwo Warren e, szczegółowo opisują, e, co należy e, robić, by do swojego życia nie zapraszać bytów niematerialnych. Ed i Lorraine świetnie łączą religię z nauką. Przedstawiają przypadki, z którymi sami mieli do czynienia, na przykład diabelska lalka Annabelle, oraz komentują je, łącząc wiedzę z zakresu fizyki, demonologii czy teologii. W książce zostały opisane takie zjawiska jak opętanie, nawiedzenie, dręczenie. Dowiadujemy się też, kim jest inkub. Bohaterowie wyjaśniają, czym różni się duch ludzki od bytu demonicznego. Polecam książkę jako lekturę ku przestrodze oraz poradnik, jak uniknąć duchowych niebezpieczeństw.
Nierzadko rodzice mają problem z wyborem dobrej książki dla swoich dzieci. Dzisiaj w dobie telewizji czy też internetu ciężko jest w ogóle zaciekawić dziecko książką. Ale może by sięgnąć po pozycje, które wcale nie muszą być bajką. Przykładem może być seria Neli Małej Reporterki. Może na początek kilka słów o samej autorce. Otóż Nela jest nie tylko bohaterką, ale również narratorką serii książek przyrodniczych opisujących podróże małej dziewczynki do egzotycznych krajów. Nela podróżuje ze swoimi rodzicami, którzy dokumentują oraz y, tworzą programy z jej udziałem, ponieważ warto też wspomnieć, że Nela posiada nie tylko książki, ale również swój program emitowany na T V P A B C oraz audycję radiową w Radiu dla Ciebie.
Pierwsza książka Neli ukazała się w dwa tysiące czternastym roku, gdy Nela miała dziewięć lat. Jednakże jej pierwsza wyprawa odbyła się, gdy tych lat miała zaledwie pięć. Nela ma już za sobą wspinaczkę na Andy, zwiedzanie boliwijskich gejzerów oraz wulkanów oraz głaskanie tygrysa w Tajlandii. Książki same w sobie przyciągają i cieszą oko y, samą y, szatą graficzną. Posiadają y, wiele wyróżnionych ciekawostek oraz samą treść, która jest naprawdę łatwa w odbiorze nawet dla najmłodszych czytelników. W książce Nela na trzech kontynentach mała reporterka opisuje swoje wyprawy do Afryki, a dokładniej do Etiopii oraz Tanzanii, do Boliwii w Ameryce Południowej oraz do Tajlandii w południowo-wschodniej Azji. Mamy przyjemność zobaczyć niesamowite zdjęcia fauny i flory owych kontynentów, na przykład flamingów oraz baobabów. Natomiast w książce dziesięć niesamowitych przygód Neli poruszone zostają tematy morskich skarbów, słoni, smaków Tajlandii oraz tego, gdzie żyją różowe pingwiny. Gorąco polecam całą serię tych książek Neli. Dzieci na pewno będą zachwycone i nie będą mogły się od nich oderwać.
Kolejną książką, którą pragnę Państwu przedstawić, jest osobliwy debiut Michała Jackowskiego, Urokliwy i porażający. Jest to historia o nawiedzonym domu. Zdaję sobie sprawę, że takich historii jest wiele, jednak e, ta jest inna. E, w ciemnościach tego domu czają się potwory dalekiej przyszłości. Głównym bohaterem jest jedenastoletni chłopiec imieniem Jarvis, którego odmienność wynikająca z jego usposobienia sprawia, że jest on osamotniony i odrzucony zarówno przez rówieśników, jak i rodziców. Chłopiec zostaje pozostawiony sam sobie. Z chwilową pomocą przychodzi przyjaciel matki, Lotho. Jednak na ich drodze staje dom, który pochłania ich do swojego wnętrza, zamykając za sobą drzwi. Domostwo mm, wchłania kolejno wchodzących ludzi. Dla świata zewnętrznego jest to niewytłumaczalna zagadka. Książka ta to połączenie horroru i dramatu psychologicznego, z którego przebija smutek, e, ukazany przez wiele wątków. W historii mieszają się elementy fikcji i rzeczywistości. To opowieść o dramacie rodzinnym, niespełnionych miłościach, utraconych bezpowrotnie chwilach, U, ym, przeplatana motywami demonów i aniołów. W konwencji horroru autor opowiedział o rzeczach ważnych, ale nie, pozba- nie pozbawiając ich mrocznej i surrealistycznej otoczki. Dziękujemy. To na tyle w tej odsłonie programu Dobrze się czyta. Do widzenia.